Pasji związanych z motoryzacją jest wiele. Jedni kolekcjonują samochody, inni kolekcjonują motocykle, a jeszcze inni kolekcjonują i to, i to w skali. Dzisiaj nieco inny odcinek. Był już odcinek z najlepszymi modelami LEGO, a dziś? Dzisiaj przedstawię wam listę dziesięciu najlepszych modeli samochodowych w skali w cenie do dwustu złotych. Zapraszam na odcinek. Kolekcjonerski metalowy model samochodziku B M W M trzy E trzydzieści z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w skali jeden do osiemnastu od Solido. Model jest metalowo-plastikowy. Karoseria wykonana jest z metalu, lakierowana oryginalnymi lakierami samochodowymi. Dodatki są wykonane z tworzywa sztucznego. Wysoka jakość użytych materiałów i duża precyzja odwzorowania poszczególnych części daje się we znaki. Wielkość modelu to około dwadzieścia trzy centymetry na dziesięć centymetrów na siedem centymetrów. Cena około sto siedemdziesiąt złotych. Model samochodu Bugatti Divo z dwa tysiące osiemnastego roku w skali jeden do osiemnastu od Bburago. Karoseria wykonana jest również z metalu, lakierowana również oryginalnym lakierem samochodowym. Dodatki wykonane są z tworzywa sztucznego. Model jest oczywiście zapakowany w estetyczne pudło. Sama wielkość modelu to dwadzieścia sześć centymetrów na jedenaście na dziesięć, w zależności od wielkości oryginału. Cena również około stu siedemdziesięciu złotych. Ten samochód to model metalowo-plastikowy od firmy Willy B M W X sześć X-Drive S W pięćdziesiąt i E siedemdziesiąt jeden w skali jeden do osiemnastu. Karoseria została wykonana z materiału, który jest używany do modeli nawet i droższych firm. Tutaj mamy cenę około stu siedemdziesięciu dziewięciu złotych i dziewięćdziesięciu groszy za model, który jest wielkościowo identyczny jak Bugatti, o którym mówiłem przed chwilą. Jest to jeden z ładniej wyglądających modeli, jeżeli chodzi o ten przedział cenowy. Ford Mustang G T dwa tysiące piętnaście Maisto, skala jeden osiemnaście. Bardzo ładne pudełko, w które został zapakowany ten model, który cechuje się wielkością dwudziestu pięciu centymetrów na osiem i pół na siedem i pół, idealnie odwzorowany, jeżeli chodzi o stosunek do oryginału, jest modelem za kwotę około stu osiemdziesięciu złotych. Napiszcie, jak wam się podoba. Dodge Charger Hardtop z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, Lucky Die-Cast, skala jeden do osiemnastu. Cena takiego modelu to około sto osiemdziesiąt siedem złotych i osiemdziesiąt groszy, oczywiście w zależności od wybranego sklepu. Na kolejnym miejscu występuje Lamborghini Urus, jest to model razem z lawetą, a na nim Lamborghini Huracan Coupe, firma Maisto. Model w skali jeden do dwudziestu czterech. Dodatki, które zostały użyte, są z tworzywa sztucznego, a sama karoseria jest również metalowa, chociaż jest tutaj również trochę części plastiku. Jeżeli chodzi o precyzję wykonania, producent mówi, że jest to jeden z precyzyjniejszych modelów w tej cenie. Cena około sto dziewięćdziesiąt złotych.
Ferrari F X X K Evo. Samochód bardzo znany graczom, którzy grają w Forzę. Jest to model wykonany w skali jeden do osiemnastu. Firma Bburago. Wielkość modelu to od dwudziestu jeden do dwudziestu sześciu centymetrów na dziesięć na dziewięć. Cena za ten model to około sto dziewięćdziesiąt złotych. I przechodzimy do top trzy tego zestawienia. Porsche dziewięćset jedenaście Carrera Cabriolet z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, bardzo znanej marki Norev, skala jeden do osiemnastu, karoseria wykonana z metalu, lakierowana oryginalnymi lakierami samochodowymi. Dodatki są wykonane z tworzyw sztucznych, wysoka jakość materiałów i duża precyzja odwzorowania poszczególnych części. Wielkość modelu to około dwadzieścia pięć centymetrów na dziesięć na dziesięć. Wymiary pudełka trzydzieści dwa na szesnaście na czternaście i pół. Cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Piękne Bugatti Atlantic Type pięćdziesiąt siedem S C, tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok, marka Solido, jeden do osiemnastu. Jeżeli chodzi o ten samochód, to jest to praktycznie już legenda. Wielkość modelu to około dwadzieścia pięć centymetrów na dziesięć na dziesięć. Cena tego modelu jest w moim odczuciu bardzo atrakcyjna, około sto osiemdziesiąt złotych. I numer jeden tego zestawienia Nissan G T R R trzydzieści pięć Type dwa. Jest to model od Solido w skali jeden do osiemnastu. Model plastikowo-metalowy, karoseria z metalu, lakierowana oryginalnym lakierem i jest to model, który mogę wam pokazać w zasadzie na żywo. Jestem tymczasowo jego właścicielem, możecie zerknąć, jak on wygląda. Drzwi w tym modelu są otwierane, a spoiler doczepiany. Piękne koła i piękny sportowy wygląd. Mój model ma około dwadzieścia sześć centymetrów długości, około dziesięć centymetrów wysokości i jedenaście szerokości. Cena około sto siedemdziesiąt złotych. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli taki odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzu, ponieważ ten odcinek nie musi być ostatnim z tej serii filmów. Są jeszcze modele do trzystu, pięciuset czy nawet tysiąca złotych. Jeżeli chcecie takie odcinki, dajcie po prostu znać. Tymczasem do usłyszenia, cześć!